Witajcie, witam was w dzisiejszym filmie z serii Polski Rolnik. Na początek, tak jak widzicie, Zetor Proxima sobie stoi. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba. A za Zetorem jest sobie nowy nabyteczek, który już będzie chyba u nas służył do końca gospodarstwa, coś mi się tak wydaje. Bo jest to rozsiewacz Kuhn. Szerokość wysiewu 42 metry nawet, ale nie wiem. Spróbujemy, jak to będzie siało na tyle. Zetor zapięty. Stary Zetor. Ostatnio kupiony. Na usługach bronuje. A ja sobie lecę wapno siać pod owies. Zobaczymy pierwszy test rozsiewacza. Lejka sprzedałem. Duży przeskok z takiego lejka na taki rozsiewacz, no ale tym lejkiem to nie była robota. Dokładności 0. Zobaczymy, jak tym pójdzie. To na 900 wapna zasypane. I trochę czuć, ale żeby przód jakoś podrywało, to z tym obciążnikiem ani trochę. Zrobimy taki, spróbujemy. Jak obciążnik opuszczę i go odepnę. No, nawet bez tego by dał radę jeździć, ale jeszcze sprawdzamy sobie szybko wagę tego rozsiewacza. Myślę, że ponad 500 kg. Ale z nastawkami to będzie, no, powiedzmy, że te choćby te 700 kg, a w rozsiewaczu to na 900 to choćby te 2,5 tony, no to bez klocka to tak spokojnie sobie dźwiga.
No, tak. Taki rozsiewacz to mŏ wysiew porządny. Tylko czemu mi tego wapna tak szybko ubywa? Nawet do końca nie dojadę. Nie ma szans, że dojadę do końca. Taki kawałek i tu na 900 poszło. Braki wapna tu są straszne, tu trzeba na ten kawałek z pŏrãnaście ton dać. Chyba całe to, co kupiłem, to tu rozsieję, bo dobrze, że pole blisko, to nie trzeba daleko jeździć. Zawsze się tym lejkiem siało, nawozu tak na oko się rozsiało, byle jak, byleby było. Wapno też się raz za czas rozsiało. Teraz jak próbki glebowe, wszystko porobione, to widać, jakie braki są w polu. Dawka wychodzi prawie 6 ton, 5,5 tony na hektar. Ciekawe, czy ja tu do końca w ogóle dojadę? Chyba nie.
A jak tu jest 1,5 hektara, czekajcie, ile ja tu tego mam? No, 1,5 hektara. Na hektar 5 ton, to 7,5 tony gdzieś trzeba tu dać. Ale raz się rozsypie porządnie tego wapna, to przez kolejne lata znowu nie będzie się sypać. Za 3 lata się trochę posypie. Nie wiem, czy mi tego wapna w ogóle styknie na tamten kawałek cały. Miniaturę zrobimy. Jeszcze tego braknie, żeby tu dojechać do tyle, co miałem rozsiane, no chyba ja. A nie, tu tak stykło na styk. Jeszcze pójdzie jeden rozsiewacz na pewno. Nawet jeden to braknie chyba.
Ten rozsiewacz powinien mieć z 3 tony pojemności, żeby to fajnie troszkę chociaż tam przejechać i rozsiać. Tu sobie cofniemy tak, żeby na całą szerokość to wziąć, żeby nie kombinować. Trochę to jest rozjeżdżone, ale trudno.
Tak i tak brakło, jeszcze raz tu trzeba podjechać. No, niby połówkę już pracownik tam ma zabronowaną na usługach. Myślałem, że jeszcze po tym wapnie to zabronuję, ale chyba od razu siewnik tu pojadę siać od razu. Później tylko przelecymy na to, rozsiejemy groch. Tu jest coś zasiate, nie ma zasiate. To tu przejadę na jęczmień, trochę taką słabszą dawkę sypnę. Zobaczymy, co z tego będzie, jak tak sypniemy taką słabszą dawkę na jęczmień. Może nawet nie na całe pole styknie. Ale troszkę będzie posypany. A i od drogi akurat brakło. Może tu jeszcze podjadę. Ale zobaczymy. Chwilę zapiszemy i zaraz to zobaczę, jak to wygląda teraz, jak to wapno rozsiałem. Taką dawkę. Tu 800 kilo na hektar sypałem na ten jęczmień, a tam 5,5 tony. Azot tu, no tu nie ma azotu, tu jest. A pH?
Tu, no, trochę lepsze. No ale tu w poniektórych miejscach nawet mōmy 7,5, pod 8 podchodzi na tym polu pod owies. No a w najsłabszych miejscach no to taki 5,5. No ale średnio to tak bydzie gdzieś 6,5 na tym polu. To niy ma źle pod tyn jęczmień. Też tu trochę lepij. Jak pracownik to uprawi, to zobaczymy, jak tamtyn Zetor se radzi, no bo tyn niecałe 80 koni, a tamtyn 115, to tamtyn se powinien lepij radzić z tym siewnikiem. A teraz zapnymy, zacznymy Zetorkiem tym siŏć. Rozsiewacz na razie tu odepnę. Jak zasieję, to pojadę azot rozsiŏć. Azot, no. Na zboże nawóz. Teraz by sie tu przydało jeszcze to wapno wymieszać kultywatorem i rozsiać przed samym siewem pod korzeń polifoskę. No ale kolejny wjazd kultywatorem. Zanim to bronowo, mogłem wapno rozsiać. 600 kilo. Dobra, owies zasypany, jedziemy siać. Ładnŏ dawka wapna tam poszła. Zobaczymy, jak owies tam wyjdzie. Myślę, że bydzie rekordowy plon owsa.
4 na godzinę, nic szybciej nie pójdzie. Malutku. Ale chociaż ta brona dobrze zrobiła. Nie ma taką dużo prędkość, no ale z 6, 7 będą mogli jechać. Tak to ani do jutra tego nie zasieję. No ale po tej bronie jaki ładny piasek, jak tak powoli jadę. Może tam pracownik to szybko ogarnie i by tu wrócił, żeby siać tamtym. No chciałem coś kupić z większą mocą, ale nie ma kasy, żeby takiego nowego na przykład Zetora kupić, jaką Forterrę. Żeby była do takiego siewnika. Tu owiec po łące, to tu powinien sypać.
Pod górkę to dopiero mu ciężko uciągnąć ten siewnik. No a tu Zetor dostaje. Spalanie tu jest dość konkretne, takie obroty jak on tu ma. A jedziemy 2-3 na godzinę. 280 nasion na metr kwadratowy wysiewamy. No ale taki traktor takiego silnika to mało. Tu idzie w miarę 4-5 nawet. Jakby tak cały czas szło, z taką prędkością by nie zwalniał, 5 na godzinę, tak jak teraz idzie, to by to szło siać jeszcze, no ale tam pod górkę to ma to ciężko uciągnąć ten siewnik.
Dobra, więc co? Myślę, że film się Wam spodobał, nie będę przedłużał. Zostawcie łapeczkę w górę i suba na kanale. W następnym filmie będziemy testować tamtego z siewnikiem, jak sobie będzie radził. Ten trochę sobie odpocznie. Więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć.